Siemano widzowie, z tej strony rubi Staś. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie opening stu mitycznych skrzyń. Więc widzowie, lecimy. Bo jestem serio mega podekscytowany. sto mitycznych skrzyń uzyskałem z kodu. Yy... No z kodu, który wam tutaj teraz napiszę. G U M D L K A T T H E R I A. I ogólnie G tylko z wielkiej, a reszta wszystko z małej i razem. No i widzowie, yy, to jest właśnie ten kod, który daje sto mitycznych skrzyń. On działa mega mało, więc yy, śpieszcie się, bo jest nowy sezon. Więc otwieramy. Pierwsza mityczna, no niestety. Trzy muszle. Oj, będę dzisiaj bogaty. Mityczna. Może by jest skrzynia egzotyczna, bo jest egzotyczna, bo jest taka skrzynia nowa, egzotyczna. Ale na razie same mityczne. Myślę, że nawet nie będzie sekretnej. Niestety. A teraz zrobimy na raz. Na raz. Myślę, że w ogóle nie będzie sekretnej ani egzotycznej. Franek miał takie szczęście i uzyskał skrzynię egzotyczną, no i postać egzotyczną, która była za jeden procent, za cztery procent postać była, a skrzynia jest za zero przecinek zero jeden procent. A na razie to mamy albo ten, na razie to mamy albo muszle, albo buteleczki. Hmm. Już dwadzieścia otworzyliśmy. No ale widzowie, zachęcam was do zasubskrybowania i zalajkowania mojego kanału, ponieważ yy, no co, ponieważ dzisiaj wleci ten film o czternastej trzydzieści, ale przepraszam was za opóźnienia, które występują na innych filmach, ponieważ ja mam też szkołę, ja też muszę się uczyć, więc muszę, więc żeby zdążyć, muszę zrobić dwa filmy na jeden dzień.
Raz, tak w jednym dniu. Muszę się tak postarać zrobić. I wtedy bym miał do przodu, no bo wtedy bym się od razu dawał na ten dzień i na następny, a potem bym mógł kolejnego dnia robić o której godzinie chcę, na następny dzień, więc to jest po prostu logika, matematyka, ale bym musiał dotrzymać tego, że codziennie bym robił film. Właśnie to jest kolejny film z serii Daily. Polecam wam oglądać moje daily i codziennie filmy o czternastej trzydzieści, no jeżeli nie ma później. Wpadajcie na nowy klip. Myślę, że nie uda się wbić tego tysiąca, ale nadal zachęcam na wbicie. Już mamy o ponad osiemdziesiąt wyświetleń. A my sobie w tle otwieramy, no. Tak naprawdę nie ma nic ten takiego, co nie byłoby fajne na moim kanale, więc polecam wejść, obejrzeć sobie na przykład takie, jeżeli chcecie się dzisiaj pośmiać, yy, to włączcie sobie nie, nie zaśmiej się challenge na moim kanale, który wczoraj wszedł, który wszedł wczoraj. Ale możecie też, jak na przykład chcecie się powstrzymać od jakiegoś słowa, no to wejdźcie sobie na nie powiedz wow challenge. To jest też fajne. Ja nie mogę, widzowie. Dajcie mi coś. O, wreszcie. Wreszcie Poseidon, mityczny Wumbo błyszczący. Wreszcie. Dobra, lecimy. Może jakiś sekretny wleci. I zaraz koniec tych otwieranek. Nie no, widzowie, to nie może się tak wcześnie skończyć. Musimy chwilę jeszcze pograć sobie, zagramy dobrą tę grę. Nie no, nie. To jest opening, otwieram tu skrzynię, a nie, gram. A zresztą to zobaczę, ile jeszcze mam ten. Mhm. czterdzieści sześć! O Jezu, to ja tak, to ja tak mało otworzyłem? Mm. Dobra, widzowie, musimy trochę speedrunować. No połowa filmu jest dopiero.
Jest wreszcie coś. Co to jest rękawica z ochraniaczem jakimś? Wreszcie coś. Znowu ona. No nie! No dajcie mi coś, widzowie, dajcie mi tą moc. No znowu ona. No ja cię już nie chcę, już trzymam ciebie razem. Ja, ja ciebie sprzedam później. Kurde. Co to było? Kurczę, co jest, widzowie, z tym? Z tym otwieram mnie tak. Jest za mocna. <clears throat> Nie oglądajcie tego filmiku, to jest niemiłe bardzo. Ale to jest też uzależniające takie robienie. Kto wie, ten wie. Jak laguje, bruch. Ja no nie gadajcie, że na sto skrzyni będzie ani jednej tej sekretnej. No co to w ogóle grane jest, no nie. Dzisiaj jakiegoś niefarta mam. No co prawda nie jest to piątek trzynastego, ale dzisiaj jakieś ewidentnie niefart tutaj wleciał. Albo magiczna muszla, albo, albo te, albo lero cech. To jest tak na zmianę. No teraz nie. Muszla. No, kto by się spodziewał. Relor cech. No nie. Relor cech. Hmm, muszla. Skończyły się! No nie, widzowie, dobra, nie. Widzowie, patrzcie to, patrzcie to. Mamy jeszcze dwie muszle. Z nich mamy coś wydrobić fajnego. No dobra, może być w sumie. Pięć rare chests.
Dobra, jeszcze jedna. No nie no, znowu. To jeszcze jednak nie koniec openingu. sto procent, że z tych dziesięciu rare chestów się, się, się wydropi coś dobrego. Oczywiście nie. Wstrzym skalp. Klejno, klejno. Epicki. Wzrósł, a w mityku ani razu nie wzrósł. Legendarny! Co jest w ogóle? Skrzy... Karolina błyszczący Umbo. Jakaś. Elo, Karolina błyszczący Umbo. A, wiemy jeszcze co zrobimy. To będzie mega fajna rzecz. Jak w ostatnim filmiku z zapoznaniem był pet shop, co nie widzowie? Znowu sobie dzisiaj pójdziemy do tego pet shopa i zakupimy cztery pudełka. Przedmioty. I jeszcze to w sumie nie koniec. Open all było. Epicki. No i pewnie będzie Bunny One. No wiedziałem. Open all. Mityczny. Rex. O kurczę, dobra. Dobre. Będzie Umbo, będzie Umbo. I czemu tu było Umbo napisane na dole? Takie wy było napisane. Nie wiem czemu. Serio. Dobra, teraz sobie idziemy w ten. W jedności. Zwierzaczki. Teraz sobie to wyposażenie. O tego. Kto to jest? Mityczny Rex. Kto mi tutaj podjechał limuzyną? No ja też mam limuzynę i się nie chwalę. Dobra, teraz idziemy zobaczyć, ile muszli udało nam się uzyskać z tego całego otwierania. sto dwie muszle. Dobra, to, to ciekawe, ile to mogę otworzyć. Za pięćdziesiąt muszli pięćdziesiąt przywołań. Dobra, otwieramy to.
Mamy jakiegoś mityka, tyle wiem. A jednak nie. Jeszcze raz. O, teraz jest mityk. Trzy mityki! Co jest grane? Ale jeden słaby. Kto by się spodziewał? Kto by się spodziewał? Dobra, i teraz idziemy sprzedać te całe zadania jeszcze mamy. Odbierz wszystko. Ile mamy tych cech w cechach? czterysta i pięćdziesiąt o człowieku. Może być. W ogóle tutaj. I to sobie ten anulujemy. O! Jest tajna formuła, to dobre. Teraz robimy tajną formułę na nim. Dobra. Teraz. O, tutaj dobra. Teraz na, na tej rączce spróbujemy tą tajną formułę całą. Ale chyba nie zrobię. No nie mam. Ale tutaj lecimy. Nie, stracimy już ponad sto chyba.
Ty, bo już ponad dwieście chyba. Ja nie mogę, widzowie, czy ja stracę serio na nim. I nie będzie ani jednej tajnej formuły. Jest! Jest tajna formuła, jest. Dobra, widzowie, zmieniamy go. Na tym. O, widzowie. Robimy go. Jest, ale szybko. Co jest w ogóle grane? Teraz na nim. Lecimy dalej. Chyba nie trafię. Chyba że króla Neptuna trafię. Ale to, to jest człowieku taka szansa, co nic. Skorbut był, widziałem. Nie będzie chyba, nie będzie, no nie będzie. No chyba że w ostatniej buteleczce. Dobra, ostatnia buteleczka. Jezu, Rich jeden, dobra. Nie mam ani w jednej, ani w drugiej, no nie, dobra. Co wy, tragedia, tragedia. Otwieram sobie jeszcze to. Znowu? No nie, no co jest w ogóle? Bani Łani. Czy, czy, czemu tam pisał Bani Łani? O, legendary. Tun, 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 tun. Bani Łani, Bani Łani, Bani Łani, Bani Łani, kap. O, jeszcze jedno mamy. Mhm. Mhm. Nie no! Jakim cudem? Jakim cudem?
Nie no, legendarny. Magiczna muszla. Powiem szczerze, tak laguje, człowieku. Dobra, widzowie, do zobaczenia do kolejnego, do kolejnego odcinka. Elo!